Yo, siemano, z tej strony Mikollo. Dzisiaj pogramy sobie w Brawl Stars z moim bratem Mikollo.
Dzień dobry.
Gra dzisiaj na swoim koncie Title Mytol, ale powiem wam dlaczego. Bo będziemy mu wbijać 9000 pucharków. Co nie, Michał?
No.
Będziemy mu wbijać 9000 pucharków. Jeśli zostawicie pod tym filmem łapkę w górę, to jak chociaż jedna osoba, na jedną łapkę w górę nagram dla was, jak otwieramy tego megaboxa za 9000. Dobrze, Michał?
Okej.
Pójdziemy na taki układ? Teraz uciekaj. Żeby odcinek nie był zbyt długi, to będzie trochę cięć. Ale nieważne. Brakuje mi ponad 80 pucharków. No to to jest mało.
Nie, wina zrobione są.
No to 70 pucharków. 70 ileś, nie wiem, równo 70 czy jakoś tak. Ale później zobaczymy, ile brakuje. Dobra, możesz się dać rozwalić, bo i tak nie masz szans, ale chociaż jednego możesz porobić. Okej. Gwiezdny żeton. 40 żetonów. Czy jest mała skrzynka? Nie ma. Jeszcze nie. A, i w dzisiejszym odcinku wbiłem sobie 400 pucharków. Brakuje mu jeszcze 71 pucharów.
O piątek go.
O, fajnie. No go nie zapraszamy, bo to na duo wbijamy. A nie chcesz przecież chyba sam wbijać.
No, nie chcę.
No to gramy kolejną rundę. Jeśli ktoś ma kanał na YouTubie i mnie ogląda w tej chwili, to bardzo was pozdrawiam. A, i napiszcie w komentarzu, jaką serię z Brawl Stars byście chcieli mieć, byście chcieli najbardziej, żebym nagrał. Czy jakieś wbijanie pucharków nie wychodząc z gry, czy nie wiem, jakieś nie wiem, nowe konto utworzyć. Napiszcie w komentarzu, ale nie piszcie nowego konta, bo nie mogę zrobić na chwilę obecną. A jeśli oglądasz mnie po raz pierwszy, to zostaw suba i dzwoneczek, żeby cię nie ominął żaden z moich filmów z Brawl Stars.
Okej. Jeszcze Rosa się zrespiła, ale ją można na daleko przecież rozwalić.
Nie.
Dobra, ty nie masz szans, ale ja mam. I boom! Yeah.
Powaliłem ją. Ja się podleczę trochę.
Okej, ja już mam wszystkie HP.
Ja też.
O, o, o! I widzę ostatni. I widzę boom. I ult. No i zwycięstwo. Czwarta ranga na kolcie.
18. U mnie 18 na Rozie.
Ale jeśli mu nie wierzycie, to i tak zobaczycie. No i 78 żetonów, 78 monet.
Ile mi teraz brakuje?
Moja najbardziej nieznośna liczba, czyli jeden pucharek, ale na to nie zwracajcie uwagi.
Ile mi pucharków brakuje?
Brakuje ci jeszcze 62 puchary. Czyli może i bez cięć to zrobimy, ale ten filmik trwa już 4 minuty, a wbiliśmy zaledwie chyba tylko
Miałem 22 jak zaczęli.
17? Nie, 16 pucharków tylko. Więc a jeśli kogoś wkurzają moje cięcia, to naprawdę przepraszam was, ale nie chcę robić zbyt długich filmików, więc dlatego te cięcia robię. Albo mam problem z braćmi, albo nie chcę, żeby filmik był za długi. Bo i ten filmik robimy dlatego tak wcześnie, bo jeszcze nie ma moich dwóch braci, czyli Wiktora i Huberta. Więc z tego korzystamy i robimy ten odcinek. Michał mnie do tego Michał wpadł na ten pomysł. No, myślałem, żeby nie robić, no ale Wiktora i Huberta nie ma.
Musieliśmy.
Więc nie skorzystać z tego, to serio bym się wkurzył. Jakbym z tego nie skorzystał. Później bym żałował tej decyzji, więc dlatego robiłem ten odcinek tak wcześnie. Chociaż nie mam jeszcze określonej godziny odcinków, bo różnie się trafia. Wtedy, kiedy mam czas to zrobić. O, rozwalony. Dobrze, Michał. Okej, ten El Primo awczy, więc go można rozwalić na easy. I drugi winek.
Ja go na trzy hity.
A jeśli słyszeliście mojego tatę, kiedy mówił o tych, gdzie są te koty, to wczoraj to od wczoraj mamy małe kotki.
Małe kotki. Zobacz.
Więc to o nie chodzi.
Ile mi brakuje?
Chwila, tylko gdy to dodam do Shelly.
Otworzę skrzynkę. O, gemy!
No.
Ile? 3 gemy.
Co robię?
Czy 2 gemy mogę sobie coś kupić ze sklepu.
O, Olka.
No tak chyba sobie kupię, ale chyba sobie kupię Big Boxa.
No. Ile mi brakuje?
Ale nie pytaj się tak ciągle. Okej? Powiem ci, jak ci będzie mało brakowało. Mogę spojrzeć i tak na twój profil, ale nieważne. Nie, zmienić postać?
Jak chcesz, jak chcesz.
Czy Coltem grać? A, Coltem jeszcze zagram. Do szóstej rangi i zagram sobie inną postacią.
Koltem. Koltem jest.
A, i jeśli zauważyliście, że mam Poco na tym koncie, to go wydropiłem. Nie zrobiłem z tego odcinka, bo nie wiedziałem, kiedy mi wydropi, ale odblokowałem Poco. A i Bulla odblokowałem, którym jeszcze nie grałem.
Jest.
Bo ja to... I w sumie to już mam taką serię, że na każdym filmiku gram inną postacią. Że nie, na przykład na jednym gram El Primo, na drugim gram, nie wiem, dajmy na to Coltem. Prawda, Michał? Chyba to zauważyliście.
Mortis.
Ej, dobra, chodź tu Mortis. Chodź tu Mortis. Chodź tu Mortis. Ej, Mortisku! Ej, Mortis! Chodź tu. Mortis. Zaraz się rozwalimy.
Głupek uciekł. No i chodź tu do mnie.
Ale gdzie do krzaków?
Aha.
Ej, dawaj tą nitę ty podjeżdżaj, ja podjeżdżam Mortisa. Bum, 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 bum. Ale przeżyłem. Na farcie.
Ja go od tyłu jeszcze.
Ale ja miałem 80 HP.
No i z tego skorzystam.
Piękny, łatwy win. To chwila, zrobimy krótkie cięcie i widzimy się już za chwilę. Nie drzwi japy. Witam po przerwie. Dobra, weź teraz zadymę. Weź zadymę, wezmę Shelly. Ej, może zmienisz postać.
Po tej rundzie.
Okej, ale musimy to wygrać.
Aha.
Ej, no dobra. Bum, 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 bum. Podaj. Dzięki. Nie, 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 nie.
Ty zrobi.
Dobra, bo jakby tego nie obliczyłem.
Ej, tu wszyscy grają na blisko u nas.
Okej, wybijam. Kurde, nie zdążyłem.
A u nas wszyscy grają.
Wybij do przodu, wybij do przodu! Do przodu miałeś wybić.
Nie zdążyłem.
A próbowałeś do tyłu wybić. Widziałem, jak celowałeś.
Ja widziałem, gdzie ty celowałeś, nie patrząc na twój telefon.
Ej, jak?
Bo jest taka kreska biała, jak celujesz. O, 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 i podaj. Podaj mi, podaj mi, podaj mi.
Masz.
Ty się pójdź bić, ja będę... Ej, ty będziesz od bicia, będę od bramek. <laughs> Idealna harmonia.
Idealna pcha dupa.
O kurde.
Mam ult.
Ej, nie mów tak brzydko.
Dobra.
Bo ja to nagrywam.
Mam ulta.
No nie, no bo... Kurde.
Dobra,
Ej, dobra, możesz ty to strzelić.
okej.
Brawo. Nie, ten... Elu, widzowie, ten odcinek to tak gdzieś z maksimum może z 15-minutowy zrobię. Tak maksimum. I bum! Odbita. Ej, kurde, ale my w ogóle ścianki nie mamy.
Mhm.
Mamy, ale tylko jako słupek. Zwaliłem.
No. Pięknie.
Ale nie... Ej, dobra, dawaj, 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 nie! Ej, jak? Ja wszystkie trzy miny, bo naraz zmarnowałem. Wszystkie trzy miny, bo... Zarąbiście, brawo!
Ale to jakie strzeliło z daleka.
Piękna brama.
Ej, jaki is win.
Ej, nie, to nie było takie easy, ale ładną bramkę strzeliło.
Anita.
O, no otworzę sobie tą skrzynkę z chęcią. I Darryl. Ale dobrze, że ją przetrzymałem. Ha, ha. Fart.
Ej, możesz teraz z kim grać na pierwszej
Dobra, zrobię chwilę przerwy.
lub dzień.
Witam po przerwie. Okej, zrobię drugą część tego odcinka. Cześć.